Revival is now! Let the winds of revival. Revival is now. Your kingdom is here. Let your glory be revealed. Revival is now. Your kingdom is here. We will walk in your victory. Revival is now. Your kingdom is here. Let your glory.
Hi, I'm Apostle Kathryn.
Nazywam się apostoł Kathryn.
Welcome to another episode of Revival is Now.
Witajcie w kolejnym odcinku programu Przebudzenie jest teraz.
On the past few episodes, you've been learning how to receive deliverance, healing, and abundant life, how to receive miracles from Jesus.
Podczas kilku ostatnich odcinków uczyliście się, jak otrzymać uzdrowienie, uwolnienie i obfite życie.
And in this revival, this is what we are seeing, a restoration of the miracles, freedom, healing, the works of the devil destroyed.
Jak otrzymać cuda od Jezusa. W tym przebudzeniu to właśnie widzimy. Przywrócenie cudów, uzdrowienia, uwolnienia.
Now, God's miracles don't happen just any old way, but he has principles, he has order, and he has a way of releasing his miracles.
Dzieła diabła są niszczone. Ale Boże cuda nie dzieją się na jakiś ludzki sposób. Ale Bóg ma zasady, ma porządek i ma sposób, w jaki uwalnia cuda.
You've been learning in these past few episodes that one of the big keys to receiving deliverance is renouncing, to renounce the open doors where demons have come in, and also renouncing the works of the devil, the bondages in your life.
W ciągu ostatnich odcinków uczyliście się, że jednym z najważniejszych kluczy do otrzymania uwolnienia jest wyrzekanie się. Wyrzeczenie się otwartych drzwi, przez które weszły demony, a także wyrzeczenie się dzieł diabła, więzów w twoim życiu.
And today you're going to learn the other major key of receiving deliverance, and that is the anointing.
Dzisiaj dowiesz się o innym kluczowym czynniku w otrzymaniu uwolnienia, a jest nim namaszczenie.
And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing.
I stanie się tego dnia, że jego ciężar zostanie usunięty z twoich ramion, a jego jarzmo z twojej szyi, i jarzmo zostanie zniszczone z powodu namaszczenia.
Now, this picture here, when we look at it in the physical realm, a yoke on the shoulder, this speaks of a of ox that carry a heavy load, ox or, or cattle that carry goods or people.
Teraz ten fragment odnosi się do przykładu zwierzęcia, które niesie na swoich barkach jarzmo, ciężki ładunek, lub bydła przewożącego towary lub ludzi.
And how they would do that, how do they still do that in some places today, is they put a brace across the ox's or cattle's back.
Nadal w ten sposób używa się zwierzęta w niektórych miejscach. I oni zakładają taką obręcz na ich szyję i grzbiet.
They put a brace across that ox's back on their neck.
I ona jest ciężka i założona w taki sposób, że zwierzę nie może się z niej wyzwolić.
And it is a brace. It is heavy, and they are stuck in this brace.
Nie może samodzielnie usunąć tego jarzma.
They cannot get out of that brace, get out of that yoke on their own.
Potrzebuje człowieka, aby to z niego ściągnął. Więc jest bardzo ciężkie, powoduje związanie.
They would need a human to lift it off of them.
Tym właśnie jest jarzmo w sferze fizycznej.
And so it's very heavy. They're stuck.
W sferze duchowej również są jarzma.
That's what a yoke is in the physical realm. So in the spiritual realm, there are yokes, spiritual yokes.
Duchowe jarzma. Czym jest jarzmo? Jest pewnego rodzaju niewolą, związaniem.
What a yoke is, is a bondage, like that brace around the cattle, but spiritual, a spiritual heavy bondage that cannot go away with your own ability.
Jest jak ta obręcz na szyi bydła, ale w sferze duchowej. Jest to niewola, której nie można usunąć o własnych siłach. Nie można jej zdjąć samodzielnie, ale tylko namaszczenie może zniszczyć te jarzma.
You cannot take it off on your own, but only the anointing can destroy those yokes.
Jak jest napisane, jarzmo zostanie zniszczone z powodu namaszczenia.
As it says, the yoke shall be destroyed Because of the anointing.
Biblia mówi w Jana dziesięć dziesięć, że diabeł przyszedł, aby kraść, zabijać i niszczyć.
The Bible says in John ten ten that the devil came to steal, kill, and destroy. But I, Jesus, have come that you would have life and have it to the full, have it in abundance.
Ale ja, Jezus, przyszedłem, abyście mieli życie i mieli je w pełni, w obfitości.
And it also says this is the, this is the reason the Son of Man came, to destroy the works of the devil.
Jest też napisane, że to jest powód, dla którego Syn Człowieczy przyszedł, aby zniszczyć dzieła diabła.
So Jesus on the cross destroyed the curse of the devil, where all of his works, all of the yokes he would bring before, people were stuck with them as a curse.
Więc Jezus na krzyżu zniszczył przekleństwa diabła, gdzie wszystkie te jego dzieła, wszystkie jarzma, które przynosił przed ofiarą Jezusa, ludzie byli związani nimi, to było przekleństwo.
But now Jesus has come to destroy that curse that the devil would have power over God's children.
Ale teraz Jezus przyszedł, aby zniszczyć to przekleństwo, w którym diabeł miał władzę nad Bożymi dziećmi.
And now we can receive freedom from the yokes that have entered our lives through Jesus.
Teraz możemy uwolnić się od tych jarzm przez Jezusa.
The thing is, is that the devil is still at work today.
Chodzi o to, że diabeł nadal działa dzisiaj.
Jesus has defeated him from having power over us when we put our faith in Jesus.
Jezus pokonał go i odebrał mu władzę nad nami, kiedy my pokładamy wiarę w Jezusie.
But when we become a believer, we don't automatically just become free of everything.
Ale kiedy stajemy się wierzącymi, nie stajemy się automatycznie całkowicie wolni od wszystkiego.
We don't automatically see the devil stop trying to send weapons against us in our lives.
Nie widzimy automatycznie, jak diabeł przestaje próbować nas atakować.
It's quite the opposite.
Często jest wręcz odwrotnie, diabeł nadal działa.
The devil is still at work. If you can read the Word of God with revelation, follow the Word of God, be spiritually equipped, you can have victory over every single attack of the devil.
Jeśli potrafisz czytać Słowo Boże z objawieniem, podążać za Słowem Bożym, jesteś wyposażony duchowo, możesz odnosić zwycięstwo nad każdym atakiem diabła.
The problem is, is that much of the body of Christ has been malnourished in the spiritual things, in the spiritual teachings, knowledge.
Problem polega na tym, że znaczna część ciała Chrystusa jest niedożywiona w sprawach duchowych, w duchowym nauczaniu, duchowym poznaniu.
Their eyes have been shut. And so the devil's still at work, and he's able to have victory in the forms of succeeding in bringing yokes in people's lives, stealing, killing, and destroying.
Ich oczy są zamknięte. Więc diabeł nadal działa i może odnosić zwycięstwo w postaci wprowadzania jarzm w życie ludzi.
Because many believers either aren't serious about surrendering to God and defeating the devil, or they don't know how to defeat the devil.
On kradnie, zabija i niszczy, ponieważ wielu wierzących albo nie myśli poważnie o poddaniu się Bogu i pokonaniu diabła, albo nie wiedzą, jak pokonać diabła.
In many believers' lives today, there are yokes. The devil is trying to steal, kill, and destroy every aspect of your life, physically, emotionally, spiritually, mentally, financially, relationally.
W życiu wielu wierzących dzisiaj istnieją jarzma, przez które diabeł próbuje kraść, zabijać i niszczyć każdy aspekt ich życia. Fizycznie, emocjonalnie, duchowo, psychicznie, finansowo, relacyjnie.
Every part he's after. And so these yokes can be found in every area of your life.
On jest za każdą z tych części twojego życia. Więc te jarzma można znaleźć w każdej dziedzinie życia.
You may need freedom today from yokes in several areas of your life.
Możesz potrzebować wolności dzisiaj od jarzm w kilku obszarach swojego życia.
So Jesus has come so that we can be freed from these yokes.
Więc Jezus przyszedł, abyśmy mogli być wolnymi od tych jarzm.
And this is what we are learning now, how to receive that freedom from Jesus that he's provided for us on the cross.
I tego właśnie się dzisiaj uczymy, jak otrzymać tę wolność od Jezusa, którą On zapewnił dla nas na krzyżu.
Yokes are demons or demonic oppression or unclean evil spirits.
Jarzma to demony lub ucisk demoniczny lub nieczyste, złe duchy.
Many names, but it, you can simplify it to a yoke or a chain, a spiritual chain of the devil.
Wiele określeń, ale można to uprościć do jarzma lub łańcucha, duchowego łańcucha diabła.
Addiction, anxiety, depression, panic attacks, night terrors, demons doing things to you in the night, a spirit of rejection, orphan spirit, mute spirit, deaf spirit, inf- spirit of Infirmity, and many more.
Na przykład uzależnienie, zaburzenia lękowe, depresja, ataki paniki, nocne koszmary, Demony robiące ci różne rzeczy w nocy, odrzucenie, duch sierocy, duch niemy, duch głuchy, duch niemocy i wiele innych.
These are all yokes. So when it comes to seeking freedom for these yokes, we look in the Word of God and we find it clear as day right here, Isaiah ten twenty-seven.
To wszystko są jarzma.
The yoke shall be destroyed because of the anointing.
Więc jeśli chodzi o szukanie wolności od tych jarzm, patrzymy w Słowo Boże i stwierdzamy, że jest to jasne jak słońce.
How? Because of the anointing. The anointing is needed to destroy the yoke.
Właśnie tutaj, Izajasza dziesięć dwadzieścia siedem.
Just as the ox cannot lift off the yoke with its own hooves.
Jarzmo zostanie zniszczone z powodu namaszczenia. Jak? Ze względu na namaszczenie.
It only could come off with the human, in that case, with the ox, the human hands.
Namaszczenie jest potrzebne, aby zniszczyć jarzmo.
In the spiritual realm, the yoke can only be destroyed by the anointing, not by physical efforts, not by a loud voice, not by a minister touching a person and pushing them down, not by placing an object on the person's head or body, not by playing special music, by the anointing.
Tak jak wół nie może podnieść jarzma własnymi kopytami, może je zdjąć tylko człowiek w tym wypadku. Ludzkie ręce. W sferze duchowej jarzmo może zostać zniszczone jedynie przez namaszczenie, a nie poprzez wysiłek fizyczny, donośny głos, dotknięcie osoby lub pchanie jej. Nie poprzez położenie przedmiotu na głowie lub ciele danej osoby.
You need the anointing to destroy the yokes.
Nie poprzez puszczanie specjalnej muzyki, ale poprzez namaszczenie.
The anointing is the power of God, the measure of the power of God that God places in a vessel.
Potrzebujesz namaszczenia, aby zniszczyć jarzma. Namaszczenie to Boża moc. Jest to porcja Bożej mocy, którą Bóg umieszcza w naczyniu.
That measure of the power of God lives in a vessel and flows through the vessel as the vessel obeys God through their words, through their actions, through their ministry.
Ta miara Bożej mocy mieszka w naczyniu i przepływa przez naczynie, gdy naczynie jest posłuszne Bogu, poprzez słowa, działania, poprzez służbę. Od Starego do Nowego Testamentu możemy zobaczyć Boga uwalniającego namaszczenie do swoich naczyń i te naczynia chodzące w potężnej mocy Bożej.
From the Old Testament to the New Testament, you can see God releasing anointing to his vessels and his vessels walking in mighty power of God.
To namaszczenie jest tym, co sprawia, że dzieją się cuda.
It is the anointing that makes the miracles to happen.
Bóg wybiera, aby używać ludzi. To po prostu jest Jego wybór.
God chooses to use people.
Mógł to zrobić w inny sposób.
It's just what he chose to do.
Mógł sprawić, że cuda będą spadać z nieba.
He could have done it another way.
Mógł powiedzieć, kiedykolwiek potrzebujesz cudu, stań przed swoimi drzwiami, a ja sprawię, że spadną one na ciebie.
He could have made miracles come from the sky. He could say, whenever you need a miracle, stand outside your door and I'll make it to rain on you.
Mógł wybrać wiele innych metod, ale Bóg wybrał właśnie taki sposób, że umieści swoją moc w naczyniu.
He could have chosen many other ways, but God chose it this way, that he would put himself, his power, in a vessel.
Mówię o takiej ogólnej zasadzie. Bóg może zrobić wszystko, nie musi użyć ludzi zawsze. Są chwile, kiedy decyduje właśnie tak zadziałać, nie używając ludzi, ponieważ jest Bogiem i Bóg zawsze robi różne rzeczy, nowe rzeczy, nie jest w niczym ograniczony, ale ma pewne zasady i kiedy przyjrzymy się Jego słowu w przeważającej części porusza się w taki sposób, używając ludzi.
This is, I'm saying this by and large, God can do anything. God doesn't need to use people. And there are times where he can choose not to use a person 'cause he's God. And there's always, God's always doing different things, new things. He's not confined to it has to be this way. But he has principles. And when we look through his word, there's a way that he moves in the most part, and that is through people.
I On chce, żebyście wiedzieli, że to jest Jego zasada. To jest Jego sposób na uwolnienie Jego mocy.
And he wants you to know that this is his principle.
I On chce, abyś wiedział, gdzie możesz znaleźć Jego moc.
This is his way of releasing his power, so you know where to find his power.
Na przykładzie Eliasza widzimy, jak on niósł namaszczenie i czynił wiele cudów.
So we see in Elijah that he was carrying anointing and he was doing many miracles.
Oto kilka z nich. Eliasz sprowadził ogień z nieba, aby pokonać swoich wrogów.
Here are some examples. Elijah brought down fire from heaven to defeat his enemies.
Znamy również historię o wdowie, która była głodna, a Bóg użył Eliasza, aby ponadnaturalnie zapewnić pożywienie dla niej i jej syna, aby nie umarli z głodu.
There was a widow who was hungry, and God used him to make there to be miraculous provision, food for her and her son to eat and not die.
Mocą Bożą Eliasz wskrzesił zmarłą osobę do życia i jako prorok Boży wypowiedział słowo i deszcz ustał.
By the power of God, Elijah raised a dead person back to life. And as a prophet of God, he spoke the word and the rain stopped.
Przestało padać i ponownie, gdy przemówił, deszcz zaczął padać.
It ceased to rain.
Bóg użył go także do rozdzielenia Jordanu.
And once again, I tak przy okazji, kiedy rozmawiamy o naczyniach, które chodzą w Bożej mocy, to Bóg czyni wszystkie te cuda, to całkowicie Jego moc.
As he spoke, the rain then began to fall. God also used him to part the Jordan River. And by the way, when we're speaking of vessels who walk in God's power, it is God doing all the miracles.
Ludzie niesiący moc Bożą nie mają własnej nadprzyrodzonej mocy. To wyłącznie moc Jezusa, jesteśmy tylko naczyniami.
It is completely his power. Humans who carry the power of God, they do not have uh, their own supernatural power.
Ale Bóg naprawdę postrzega to jako partnerstwo, że gdy jesteśmy Mu posłuszni i robimy to, co mówi, On uwalnia przez nas moc, a także dał nam autorytet na tej ziemi.
It is purely Jesus's power. We are just vessels. But God really sees it as a partnership that as we obey him, as we do what he says, he releases the power through us.
Więc Jezus mówi do, do uczniów: uzdrawiajcie chorych, wyganiajcie demony, wskrzeszajcie umarłych. I tak naprawdę to Jezus to robi, ale ponieważ Bóg dał nam autorytet i ponieważ szanuje to partnerstwo, On decyduje się nawet powiedzieć, że to ty to robisz.
And he's also given us authority on this earth. And so Jesus says to the disciples, you heal the sick, you cast out demons, you raise the dead.
Więc tak na marginesie, gdy mówimy o właściwym słownictwie, którego należy użyć, mówiąc o namaszczonych naczyniach, na przykład czy mówimy, że ta osoba uzdrowiła kogoś, czy że Bóg uzdrowił tę osobę.
Well, now it is really Jesus the one doing it. But because God's given us authority and because he honors this partnership, he chooses to even say, you do it. So side note, when you're talking about in terms of the proper verbiage to use when talking about anointed vessels, like do you say they healed the person or God healed the person?
Nie ma to większego znaczenia, ale ważne jest, aby wiedzieć, że tylko Jezus czyni każdy cud i jest to Jego moc. Ale ponieważ Jezus mówi, że wy uzdrawiajcie chorych, więc jeśli ktoś mówi, ta osoba uzdrowiła kogoś, kiedy wiadomo, że to Boża moc i Bóg otrzymuje za to chwałę, jest to w porządku, ale to wyłącznie moc Jezusa czyni każdy cud.
It doesn't matter too much, but what's important is for it to be known that it is Jesus alone who does every miracle, and it is Jesus's power. But because Jesus says, you heal the sick, if a person says, this person healed, when it's known that it's God's power and God's getting the glory, that's okay. But it is Jesus' power alone who does every miracle. Now, Elijah had a spiritual son, Elisha, and Elisha served him in his ministry, and he received Elijah's mantle, which means that same anointing that God entrusted to Elijah, it came upon Elisha.
Eliasz miał duchowego syna, Elizeusza, a Elizeusz pomagał mu w jego służbie i otrzymał namaszczenie Eliasza, co oznacza, że to samo namaszczenie, które Bóg powierzył Eliaszowi, przeszło na Elizeusza. I wtedy Elizeusz czynił te same cuda, które czynił Eliasz.
And so then Elijah was doing the same miracles that Elijah did.
Elizeusz rozstąpił rzekę Jordan mocą Bożą, uzdrawiał ludzi i wskrzeszał umarłych i dokonał mocą Bożą jeszcze wiele innych cudów.
Elisha also parted the Jordan River by God's power. He healed people by God's power, and he rose people from the dead by God's power, as well as many miracles.
Nawet gdy umarł i pozostały tylko jego kości, jego kości nadal niosły namaszczenie.
And even when he died and all that was left was his bones, his bones carried anointing still.
Biblia mówi, że zmarły został rzucony na kości Elizeusza i ta osoba ożyła.
The Bible says that a dead person was thrown on Elisha's bones, and that dead person came to life when he touched Elisha's bones.
To jest prawdziwa historia, a nie bajka. Wow, Boże namaszczenie jest potężne.
This is a true story, not a fairy tale.
Mojżesz był kolejnym, który chodził w namaszczeniu i Bóg uczynił tak wiele znaków i cudów przez Mojżesza.
Wow, God's anointing is powerful. Moses was another one who walked in the anointing.
Bóg użył go, aby uczynić wiele potężnych znaków i cudów, które wprawiły zakłopotanie wrogów, Egipcjan, którzy trzymali ich w niewoli.
There's so many miracle signs and wonders that God did through Moses. God used Moses to do mighty signs and wonders and miracles that confounded the enemies, the Egyptians who held them in bondage, confounded them, made them to fear God, and ultimately led them to be delivered from the several hundred years of slavery.
Te cuda wzbudziły w nich strach przed Bogiem i ostatecznie doprowadziły do wybawienia ludu z kilkuset lat niewoli. Bóg użył Mojżesza, aby sprowadzić nadprzyrodzone plagi i Bóg użył Mojżesza, aby rozdzielić morze, co pozwoliło ludziom wydostać się z Egiptu.
God used Moses to cause supernatural plagues to happen. And God used Moses to part the sea, which was the moment that they were able to be delivered from Egypt, and The seas came back together and all their enemies were washed away.
A morze połączyło się z powrotem i wszyscy ich wrogowie zostali zmyci pod wodę. Mojżesz miał także duchowego syna Jozuego.
And Moses had a spiritual son as well, Joshua.
Jozue również chodził w namaszczeniu i ponownie dokonał podobnych cudów jak Mojżesz.
Joshua, Joshua also walked in the anointing.
Bóg użył go do rozdzielenia wód, użył go także do zatrzymania słońca.
And he did, once again, a similar miracle as Moses, where God used him to part a sea.
Następnie w Nowym Testamencie widzimy, jak Bóg czynił to samo.
He also used him to stop the sun.
Używał naczyń wypełnionych swoją mocą do czynienia cudów.
And then in the New Testament, we see God doing the same thing, using vessels with his power to do miracles.
Jezus mówi o tym, że daje autorytet i moc nad demonami, nad wszystkimi demonami i wszystkimi chorobami.
Jesus talks about how he is giving authority and power over demons, over all demons and all sicknesses.
Jezus mówi, że to daje wam. Więc mówi to jasno, w jaki sposób będę czynił cuda, poprzez moc, którą umieszczę w tobie.
Jesus says, I'm giving it to you. So he's making it clear, this is how I'm gonna do miracles.
Mówi, uzdrawiaj chorych, wypędzaj demony, wskrzeszaj umarłych.
I'm gonna do it by the power I put in you. He says, heal the sick, cast out demons, raise the dead.
Te znaki będą towarzyszyć tym, którzy wierzą, że położą ręce na chorych, a oni wyzdrowieją, będą wyganiać demony.
These signs shall follow those who believe. They will lay their hands on sick people and they will get well. They will cast out demons.
Jezus mówi, będziecie czynić te same rzeczy, które ja czyniłem, a nawet większe.
Jesus says, you shall do the things I did and greater things.
A nawet większe, co oznacza, że nie ma ograniczeń w tym, co Bóg chce dokonać przez swoje naczynia, swoją mocą.
Even greater things. That means there is no limit to what God wants to do through his vessels by his power.
On chce leczyć każdy rodzaj chorób, również te, których nie było w czasach biblijnych.
He wants to heal every kind of sickness, the sicknesses that were not around in the biblical times.
On chce i zamierza uzdrowić wszystkie te choroby poprzez swoje naczynia.
He, he wants to and is going to heal all those sicknesses through his vessels.
Zamierza wypędzić każdy rodzaj demona, o którym nawet nie było mowy w Biblii.
He is going to cast out every kind of demon that wasn't even talked about in the Bible, every kind of demonic spirit and yoke he will cast out through his vessels.
Każdy rodzaj demonicznego ducha i jarzma on wypędzi poprzez swoje naczynia. Niezwykłe cuda czynił Bóg przez ręce Pawła. Także nawet chustki lub przepaski, które dotknęły skóry jego, zanoszono do chorych i ustępowały od nich choroby, a złe duchy wychodziły.
Now, God worked unusual miracles by the hands of Paul, so that even handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick, and the diseases left them, and the evil spirits went out of them. This is powerful because it shows us what they did in the times of the Acts Church, which is our example today of how we should do church and how to receive miracles.
To jest potężne, ponieważ pokazuje nam, czego oni dokonywali w czasach Kościoła Dziejów Apostolskich, który jest naszym wzorem dzisiaj, wzorem tego, jak powinniśmy prowadzić Kościół i jak otrzymywać cuda. Więc gdy oni potrzebowali cudów, oni lokalizowali namaszczenie, rozpoznawali, że Bóg zdecydował, aby użyć apostoła Pawła w potężnym namaszczeniu.
So when they needed miracles back then, they located the anointing. They recognized that God had chosen to use Apostle Paul with mighty anointing.
Oni rozpoznawali, że namaszczenie przepływało przez apostoła Pawła, więc musieli przyjąć odpowiednią postawę w miejscu, gdzie usługiwał apostoł Paweł, aby przyjąć poprzez to naczynie, którym on był.
They recognized that the anointing was flowing through Apostle Paul. So they needed to position themselves where Apostle Paul was ministering and receive through that vessel of Apostle Paul.
Więc w tym przypadku to namaszczenie było tak silne, nadzwyczajne.
So in this case, that anointing was so strong, extraordinary.
Inne tłumaczenie mówi, że przez Pawła działy się niezwykłe cuda.
Another translation says unusual miracles were happening through Paul. I mean, it was just emanating from him so strongly that they were just bringing handkerchiefs and aprons to his body, to his skin, just touching his body, and then laying it on the sick and demon-possessed, and immediately demons were fleeing and the sick were being healed.
To po prostu emanowało z niego tak mocno, że oni po prostu przykładali chustki do jego ciała, do jego skóry, a potem kładli je na chorych i opętanych i natychmiast demony odchodziły, a chorzy byli uzdrawiani. Widzicie, jak bezwysiłkowo to się działo?
You see how effortless it was, how it was purely the anointing that was making the demons to go and the sicknesses to leave.
To było tylko namaszczenie, które powodowało odchodzenie demonów i chorób. Nie ma tutaj mowy o tym, że Paweł mówił cokolwiek, że kładł ręce.
It's not even saying that Paul was saying anything, laying hands.
Było to po prostu przeniesienie namaszczenia.
It was just simple,
Widzimy również, że apostoł Piotr był naczyniem pełnym namaszczenia i że chodził w dużym namaszczeniu.
the transfer of anointing. We also see that Apostle Peter was a vessel of the anointing and that he walked in high level As well.
Apostołowie dokonywali wielu znaków i cudów wśród ludzi. Werset piętnasty.
The apostles performed many signs and wonders among the people.
W rezultacie ludzie wynosili chorych na ulicę i kładli ich na łóżkach i matach, tak aby przynajmniej cień Piotra padł na niektórych z nich, gdy przechodził obok.
Verse fifteen. As a result, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats, so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by.
Zgromadziły się również tłumy z miast wokół Jerozolimy, przynosząc swoich chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, i wszyscy zostali uzdrowieni.
Crowds gathered also from the towns around Jerusalem, bringing their sick and those tormented by impure spirits. And all of them were healed. The people in those times were doing the same thing as they were doing with Apostle Paul.
W tamtych czasach ludzie robili tę samą rzecz, tak samo jak w przypadku apostoła Pawła.
They were recognizing where the anointing was flowing.
Rozpoznali, gdzie płynie namaszczenie.
They recognized God had chosen to use Apostle Peter.
Rozpoznali, że Bóg zdecydował się użyć apostoła Piotra.
High level anointing was in Apostle Peter.
Wysoki poziom namaszczenia był nad apostołem Piotrem, więc przyjęli odpowiednią postawę, przyjmując jego służbę.
And so they positioned themselves under his ministry, knew anointing would just be flowing from him. So they just had to position themselves, simply that.
Wiedzieli, że namaszczenie będzie po prostu płynąć przez niego.
And you can see how these, these miracles were happening so effortlessly once again, just as with Paul.
Ponownie możemy zobaczyć, jak te cuda działy się bez wysiłku, tak jak w przypadku Pawła.
Many people think that to see people be delivered, be healed, we have to put a lot of effort into it, a lot of physical effort, whether it's a loud voice, whether it's laying hands, and unfortunately sometimes people are pushing.
Wiele osób myśli, że aby widzieć ludzi uwalnianych i uzdrawianych, musimy włożyć dużo wysiłku fizycznego, czy to głośny głos, czy to wkładanie rąk. I niestety czasami ludzie popychają innych.
We should never push.
Nigdy nie powinniśmy pchać ludzi.
<laughs> It doesn't say push people, it says lay hands.
Nigdzie nie jest napisane, aby pchać ludzi. Jest napisane: połóż ręce i pozwól, aby moc Boga po- popychała ludzi, dotknęła ich.
<laughs> And let the power of God push people, touch people. A lot of people think that's the way that we need to put effort into it, but God wants to show how powerful he is.
Wielu ludzi myśli, że to jest sposób, że powinniśmy włożyć w to wysiłek, ale Bóg chce pokazać, jaki On jest potężny.
But we have to step back, get out of the way, and allow him to have the full glory, allow him to show himself, to show how mighty he is.
My musimy się wycofać, zejść z drogi i pozwolić Mu mieć całą chwałę. Pozwolić Mu się objawić, pokazać, jak potężny jest. Więc dlatego jest to tak ważne, że oni po prostu przychodzili, zajmowali swoje pozycje, na przykład w pobliżu apostoła Piotra, więc jego cień padający na nich, gdy przechodził obok ludzi, sprawiał, że demony dosłownie wychodziły, chorzy byli uzdrawiani.
And so this is so powerful. They were just coming, positioning themselves like near Apostle Peter. And so his shadow falling from the sun, beaming on him, would pass by people. And when it did, demons were literally just leaving.
To było tak proste, tak potężne, bez wysiłku.
Sick were being healed. So simple, so powerful, so effortless.
Dlaczego? Dlatego, że on niósł prawdziwe namaszczenie.
Why? Because he carried true anointing.
A Biblia mówi, że jarzmo zostanie zniszczone z powodu namaszczenia.
And the Bible says the yoke shall be destroyed because of the anointing, period.
Kropka. Nie namaszczenia i ludzkiego wysiłku i głośnego głosu, tylko namaszczenie.
Not anointing and human effort and loud voice, period.
A namaszczenie Boże jest tak potężne.
The anointing. And the anointing of God is so powerful.
Wiecie, jak potężny jest Bóg?
You know how powerful God is?
My nie musimy Mu pomagać.
We don't need to help him.
To, czego potrzebujemy, to prawdziwego namaszczenia.
When we really, what we need is the actual anointing. Many people are missing the anointing, and so they're trying to compensate, but the compensation does not work.
Wielu ludziom brakuje namaszczenia, więc próbują to kompensować, ale takie kompensowanie nie działa.
We need the anointing.
Potrzebujemy namaszczenia.
And it says in verse sixteen, all of them were healed.
Co jest napisane w wersecie szesnastym? Wszyscy zostali uzdrowieni.
All. All of them.
Wszyscy, wszyscy.
All of them. Not fifty percent, not even ninety-nine percent.
Nie pięćdziesiąt procent, nawet nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Wszyscy. Dlaczego?
All of them. Why?
Cóż, jednym z głównych powodów jest to, że Piotr faktycznie niósł prawdziwe namaszczenie, a namaszczenie Boże jest doskonałe i bez skazy.
Well, one of the big reasons why is because Peter actually carried true anointing.
Boże namaszczenie sprawia, że każdy demon drży i odchodzi.
And the anointing of God is perfect and without flaw.
One nie mogą pozostać.
And the anointing of God makes every demon to tremble and leave.
Boże namaszczenie sprawia, że cała ciemność musi odejść.
They cannot stay. The anointing of God makes all darkness to leave.
Namaszczenie Boże jest jak ogień, który przychodzi i spala ciemność.
The anointing of God is like fire coming and Burning away the darkness.
Ach, jak bardzo potrzebujemy namaszczenia.
Oh, how we need the anointing. How to find the anointing.
Jak znaleźć namaszczenie?
Find where the anointing is flowing through vessels, through anointed vessels to here today.
Znajdź miejsce, gdzie namaszczenie płynie przez naczynia, przez namaszczone naczynia dzisiaj.
Revivals now.
Przebudzenie jest teraz, a kiedy mówimy, że przebudzenie jest teraz, oznacza to, że Bóg wylał swoje namaszczenie na, na naczynia i uwalnia to namaszczenie przez nie.
And when we say revivals now, it means that God has poured his anointing upon vessels and he's releasing his anointing through them. So where do you find them?
Więc gdzie je znajdziesz, ważne jest, aby zrozumieć, że namaszczenie jest czymś, co jest dziś rzadkie, ale podczas tego przebudzenia staje się coraz mniej niespotykane.
Well, it's important to understand that the anointing is something that's rare today. And in this revival, it's becoming less rare. Hallelujah. But we are just beginning this revival, so it is rare.
Alleluja! Ale przebudzenie dopiero się zaczęło, więc rzadko zdarza się, aby wszyscy zostali uzdrowieni, tak jak w dziejach apostolskich.
Seeing everybody healed like they were in Acts is pretty much kind of unheard of today.
Jest to w zasadzie niespotykane dzisiaj, jest to rzadkie, a powodem jest to, że namaszczenie nie jest dane każdemu dziecku Bożemu, ale tylko tym, którym Bóg może je powierzyć.
It's rare. And the reason being is that the anointing isn't given to every single child of God, but only those whom God can entrust it with. It says in Matthew eleven twenty-five, this is when the disciples first came back from casting out demons, and they told Jesus, and they were excited, like, wow, just like the demons obeyed you, they obeyed us.
W Mateusza jedenaście dwadzieścia pięć czytamy: to było wtedy, gdy uczniowie po raz pierwszy wrócili po wypędzaniu demonów. Byli bardzo podekscytowani. Wow! Tak jak demony były posłuszne Tobie, słuchały również nas.
And so you can see they had anointing.
Więc możemy zobaczyć, że mieli namaszczenie.
Jesus had released true anointing and authority to them.
Jezus udzielił im prawdziwego namaszczenia i autorytetu.
And so then Jesus, one of the first things that he says after they report back is he praises God.
Więc jedną z pierwszych rzeczy, które Jezus mówi po ich powrocie, On chwali Boga i mówi: chwalę Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, ponieważ ukryłeś te rzeczy przed mądrymi i uczonymi, a objawiłeś je małym dzieciom.
He says, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children.
Ukryłeś te rzeczy, a tłumaczenie Passion mówi, że ukryłeś wielkie objawienie swojego autorytetu przed tymi, którzy są dumni i mądrzy we własnych oczach.
You have hidden these things. In the Passion Translation, it says, you have hidden the great revelation of your authority from those who are proud and wise in their own eyes.
Zamiast tego podzieliłeś się nim z tymi, którzy się uniżają.
Instead, you have shared it with those who humble themselves. Yes, Father, your plan delights your heart as you've chosen this way to extend your kingdom by giving it to those who have become like trusting children.
Tak, Ojcze, Twój plan cieszy Twoje serce, ponieważ wybrałeś, aby Twoje królestwo poszerzało się w ten sposób, że powierzasz je tym, którzy stają się jak ufne dzieci.
So this reveals to us that God literally hides the revelation of how to receive the anointing and walk in the anointing and authority.
Więc ten fragment pokazuje nam, że Bóg dosłownie ukrywa objawienie tego, jak otrzymać namaszczenie i postępować w namaszczeniu i autorytecie.
He hides it from many people. He hides it from those who are proud. It does not say he hides it from the unbelievers and reveals it to the believers.
Ukrywa to przed wieloma ludźmi, ukrywa to przed tymi, którzy są pyszni.
No, because a lot of believers are proud.
Tu nie jest napisane, że ukrywa to przed niewierzącymi i objawia to wierzącym.
A lot of believers are not like children, childlike, humble.
Nie, ponieważ wielu wierzących jest wyniosłych.
He only reveals it to the humble and childlike.
Wielu wierzących nie jest jak dzieci, nie są pokorni. Bóg objawia to tylko pokornym i tym, którzy stali się jak dzieci.
That is why the anointing is rare today, because it does not come automatically like the Holy Spirit comes automatically when you give your life to Jesus.
I właśnie dlatego namaszczenie jest dziś rzadkie, ponieważ ono nie przychodzi automatycznie, tak jak Duch Święty przychodzi automatycznie, kiedy oddajesz swoje życie Jezusowi.
The anointing is the Holy Spirit, but, but there are many dimensions to the Holy Spirit.
Namaszczenie to jest Duch Święty, ale Duch Święty ma wiele wymiarów.
The Holy Spirit comes in every believer when you give your life to Jesus immediately.
Duch Święty przychodzi natychmiast do każdego wierzącego, kiedy dajesz swoje życie Jezusowi.
And then when you truly surrender everything, 'cause that's usually different from when you first decide to accept Jesus into your life as your Savior.
A potem, kiedy naprawdę poddasz wszystko, ponieważ zwykle dzieje się to w innym czasie niż wtedy, gdy po raz pierwszy zdecydujesz się przyjąć Jezusa do swojego życia jako swojego Zbawiciela.
There's a time later when you With, with spiritual eyes open up, decide to lay down everything, your dreams, your wills, your plans, and you mean it with your whole heart, and you earnestly want all of God.
Później nadchodzi czas, kiedy twoje duchowe oczy się otwierają i decydujesz się oddać wszystko, swoje marzenia, wolę, swoje plany. Naprawdę masz to na myśli i naprawdę gorąco pragniesz Boga w całości.
And, and when that happens, you receive the baptism of the Holy Spirit.
A kiedy to się dzieje, otrzymujesz chrzest Duchem Świętym.
The baptism of the Holy Spirit comes upon you as fire.
Chrzest Duchem Świętym zstępuje na ciebie w postaci ognia, a Biblia mówi o tym, że kiedy ludzie byli chrzczeni w Duchu Świętym, zaczynali mówić językami i otrzymywali moc.
And the Bible talks about how when people were baptized in the Holy Spirit in the Bible, they began to speak in tongues, and you receive power.
I to jest ten moment, kiedy po raz pierwszy jesteś przygotowywany do służby.
And this is the place where you are first being ready, being prepared, prepared for ministry.
I chrzest Duchem Świętym jest dla każdego, kto jest gotowy się poddać. Ale jest wielu ludzi, którzy mają ten moment poddania się, ale nie są jeszcze postrzegani jako godni zaufania w oczach Boga.
But the baptism of the Holy Spirit is for everyone when they're ready to surrender. But there are a lot of people who have that moment of surrender, but aren't, but, but are not seen as trustworthy yet in God's eyes.
Oznacza to, że mają ten moment poddania się, ale mogą potem się wycofać, mogą się poddać. Tylko na ten jeden dzień mogą nie być pokorni.
Meaning they have that moment of surrender, but they might backtrack.
Jest wiele ludzi, którzy modlą się językami, ale są pyszni i żyją grzesznie, letnio.
They might only surrender for that one day. They might not be humble.
Więc namaszczenie Bóg udziela tylko tym, którym może je powierzyć, gdzie musisz przejść przez próby, poprzez które Bóg chce zobaczyć.
They, there's a lot of people who pray in tongues, but who are prideful and are living sinfully, lukewarm.
Wielokrotnie testowałem Twój charakter, oczyściłem Twoje serce, przemieniłem Cię tak bardzo, abyś stał się podobny do mnie, że wiem, że kiedy powierzam Ci to namaszczenie, naprawdę będziesz w stanie nim zarządzać zgodnie z moją doskonałą wolą i nie będziesz go nadużywać ani niewłaściwie go używać.
So the anointing God only releases to those whom he can entrust, where you have to go through tests. God has to see, I've tested your character again and again. I've refined your heart. I've transformed you to become like me so much that I know that when I entrust you with this anointing, you will truly be able to steward it according to my perfect will and not abuse or misuse it ever.
Istnieją różne wymiary Ducha Świętego. Duch Święty, którego otrzymujesz, kiedy po raz pierwszy oddasz swoje życie Jezusowi.
There are different dimensions of the Holy Spirit.
Potem chrzest w Duchu Świętym, gdzie otrzymujesz więcej Boga, dosłownie otrzymujesz więcej Boga do swojego wnętrza, więcej Ducha Świętego.
Holy Spirit you receive when you first give your life to Jesus. Then the baptism of the Holy Spirit is more of God. It's literally receiving more of God in you, more of the Holy Spirit.
I następnie namaszczenie to otrzymanie jeszcze więcej Boga.
And then the anointing is receiving yet more of God.
Ale ten aspekt jest przeznaczony szczególnie do służby, konkretnie do tego, aby Bóg mógł używać ciebie w mocy.
But this aspect is specifically for ministry. It's specifically for God to use you in power.
Jest to dar do służby. Jest to dar do bezinteresownego wykorzystania zgodnie z wolą Boga dla Jego ludu, aby uzdrawiać, uwalniać, wskrzeszać umarłych, niszczyć dzieła diabła.
It's a gift for ministry. It's a gift to be used selflessly for God's will, for his people, to heal, deliver, raise the dead, destroy the works of the devil. God is restoring the anointing in this revival, and he wants to use you in his anointing.
Bóg przywraca namaszczenie w tym przebudzeniu i On chce użyć ciebie w swoim namaszczeniu.
So today there's gonna be a couple of things that happens.
Więc dzisiaj wydarzy się kilka rzeczy. W pierwszej kolejności, jeśli potrzebujesz cudu, uzdrowienia, uwolnienia, Jezus uwolni to mocą swojego namaszczenia.
First, if you need freedom, healing, miracles, Jesus is gonna release it by the power of his anointing.
Po drugie, Bóg chce cię użyć w swoim namaszczeniu, więc zostanie ci ono udzielone i naprawdę zobaczysz, jak Bóg działa w mocy przez ciebie.
Secondly, God wants to use you in his anointing. Impartation of anointing will be released to you, and you will truly see God work in power through you according to his perfect timing and according to exactly how he wants to use you in his power.
Zgodnie z Jego doskonałym czasem i dokładnie według tego, jak chce ciebie konkretnie użyć w swojej mocy. Więc jak nauczyłeś się w poprzednich odcinkach, wyrzekanie się jest ważnym kluczem do uwolnienia.
So as you've learned in the prior episodes, renouncing is, a, is an important key to be free.
Więc możesz zacząć teraz wyrzekać się wszystkich otwartych drzwi, przez które diabeł wszedł do twojego życia.
So you can begin to renounce right now. If you need freedom, renounce all of the open doors where the devil has come in your life.
Jeśli zgrzeszyłeś, jeśli wypowiadałeś słowa śmierci, jeśli dopuściłeś się czarów, jeśli zostałeś wykorzystany, jeśli w przeszłości w twojej rodzinie był okultyzm, Czary lub jeśli wiesz o jakichś otwartych drzwiach, które w przeszłości w rodzinie były otwarte dla, dla wroga, możesz zacząć to wyznawać.
If you've sinned, if you spoke words of death, if you've done witchcraft, if You were accused, if there was past witchcraft in the family line, or if the past family line has opened up doors to the enemy, you can begin to speak that right now.
Ja łamię wszelkie przekleństwa pokoleniowe i zrywam każde przekleństwo z ciebie.
I break every generational curse, and I break every curse off of you. I cancel every covenant of death.
Anuluję wszelkie przymierze śmierci. Zrywam każdą demoniczną więź duszy.
I break every demonic soul tie.
Zrywam każde przekleństwo ubóstwa i oddzielam cię od wszystkiego, czego się wyrzekłeś.
I break every curse of poverty, and I detach you from all you've renounced. I command on three, every spirit attached must leave you in Jesus' name.
Rozkazuję na trzy, że każdy przyłączony duch musi cię opuścić w imieniu Jezusa.
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Thank you, Jesus. I release this anointing upon you.
Dziękuję Jezu. Uwalniam to namaszczenie nad Tobą.
Be filled with abundant life, be filled with peace and joy.
Bądź wypełniony obfitym życiem, bądź wypełniony pokojem i radością.
And I speak complete freedom, complete healing over you in Jesus' name.
Ogłaszam całkowitą wolność, całkowite uzdrowienie nad Tobą w imieniu Jezusa.
And now lift your hands to God as this anointing comes upon you for you to walk in God's power.
A teraz podnieś ręce do Boga, gdy Jego namaszczenie zstąpi na Ciebie, abyś chodził w Bożej mocy.
I release this anointing upon you now.
Uwalniam to namaszczenie, bądź napełniony mocą Bożą, aby dokonać niemożliwego, aby dokonywać cudów.
Be filled with this power of God to do the impossible, to do miracles. I declare the sick to be healed through you.
Ogłaszam, że chorzy zostaną przez Was uzdrowieni.
I declare demons to be cast out by you.
Ogłaszam, że demony zostaną przez Was wyrzucone w imieniu Jezusa.
In Jesus' name, I declare people's eyes to open up to God's love.
Oświadczam, że oczy ludzi otworzą się na Bożą miłość w imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Here is a clip that shows the power of the anointing to destroy every yoke.
Teraz obejrzymy nagranie, które pokazuje moc namaszczenia, które niszczy wszelkie jarzmo.
Because when you can just come to where the anointing is, all of the darkness you've been in bondage with has to go.
Ponieważ jeśli tylko możesz przyjść do miejsca, gdzie jest namaszczenie, to cała ciemność, która cię związywała jarzmem, musi odejść.
Must leave her on three in Jesus' name.
Musisz ją zostawić na trzy w imieniu Jezusa.
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
Thank you, Jesus. Yeah. Praise God.
Chwała Bogu.
Hallelujah.
Alleluja.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Jezu.
And frei.
Jezus jest tak potężny.
This is so powerful.
Jezus jest tak potężny, że każdy demon zostaje obnażony i musi dzisiaj odejść.
Jesus is so powerful. Jesus ist so kraftvoll. That all demons are exposed and have to leave today.
Łamie każdą demoniczną więź duszy.
I break every demonic soul tie.
Anuluje każde przekleństwo, które było do niego wysłane.
Ich breche jede dämonische I cancel every curse that every witch sent to him.
Każdy szatański duch musi go opuścić na trzy w imieniu Jezusa.
Every satanic spirit must leave him on three in Jesus' name. One, two, three.
Raz, dwa, trzy. Jesteś wolny. Chwała Bogu.
Three.
Trzy. Jesteś wolna.
You are free.
Chwała Bogu.
Praise God. Complete freedom is yours.
Pełnia wolności jest Twoja.
I declare in Jesus' name. It is yours.
Ogłaszam to. Jest Twoja.
Thank you, Jesus. All must go now in Jesus' name.
Wszystkie musicie odejść teraz w imieniu Jezusa.
God bless you.
Dziękuję za oglądanie. Nie mogę się doczekać następnego odcinka.
I can't wait for the next episode. Revival is now.
Przebudzenie jest teraz.
Your kingdom is here.
We will walk in your victory. Revival is now. Your kingdom is here. Let your glory be revealed. Revival is now. Your kingdom is here. We will walk in your victory.